28 sierpnia wybraliśmy się z Matim w podróż rowerami z Opola do Budapesztu. Zapraszam Was teraz do obejrzenia relacji z tej krótkiej wyprawy, jednak zanim ruszymy, szybkie pakowanie.
Jest piękny, słoneczny poniedziałek, 28 dzień sierpnia, a my zaczynamy naszą podróż <laughs> z Opola do Budapesztu.
Do gwiazd.
Rowery, jak widać, przygotowane, my trochę mniej, ale nastawienie bojowe, lekki deszczyk, lekki chłodek. Mam nadzieję, że to się w trakcie rozpogodzi. Co tu więcej mówić, trzymajcie za nas kciuki i widzimy się, mam nadzieję, na mecie. Do zobaczenia, cześć. Serio tam?
Jak wy tak będziecie jechać, 7:15, 7:25, jest 7:28.
Tylko... No ale on miał ze mną to samo.
Dzień więcej potrzebujecie, dzień więcej.
Czekał na... Nie, aż tak to nie.
To jedźcie, pa!
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Szerokości piona.
No to ruszyli. Z Opola wyjechaliśmy na południe drogą wojewódzką nr 423 w kierunku Krapkowic, którą dobrze znamy z treningów rowerowych. Niestety tego dnia, jak widać, pogoda od samego początku nie była dla nas łaskawa.
Krótki postój. Za nami 25, prawie 26 km. Już zdążyliśmy dołożyć sobie paręset metrów, bo źle poprowadziłem.
Jakim chujem wychodzi ci 25 kilometrów?
Z Krapkowic kierujemy się dalej na południe w kierunku Głogówka, a następnie Głubczyc, gdzie po przejechaniu 65 km zatrzymujemy się na pierwszego tego dnia hot doga i kawę.
Mały postój. Przerwa na kawę i hot doga. 65 km póki co przejechane. W miarę bezwysiłkowo. Wszystko w porządku. Nic na razie nie boli. Mati toczy ważne rozmowy. I za chwilę lecimy dalej
No to tak też powiedziałem. No to jak, no nie wiem, czy jak będzie gotowe.
w stronę Ostrawy. Ostrawa, czyli według traka 90 km i myślę, że tam zatrzymamy się na obiad, jakiś konkretniejszy posiłek. No i mam nadzieję, że dzisiaj ponad 200 km uda się zrobić. To tyle na razie z polsko-węgierskiej stacji i do zobaczenia w Ostrawie.
Nie dajcie się zwieść opowieściom znajomych, że w takich wyprawach najważniejsza jest droga. Moja droga przez 3 dni wyglądała mniej więcej tak. Po nieco ponad 90 kilometrach wjeżdżamy do Czech. Czechy witają nas nie najlepszą pogodą, ale za to naprawdę przyjemnymi drogami, no i niezwykle uprzejmymi kierowcami.
Zerknąłem na zegarek, średnia z 10, 33 prawie. No ale kurwa. To bezwysiłkowo, albo my jesteśmy już w takim kurwa gazie. Tak.
No, mówiłem, że mili. Do Opawy wjeżdżamy ścieżką rowerową prowadzącą wzdłuż rzeki o tej samej nazwie. Miasto jest naprawdę bardzo ładne, choć pogoda w dalszym ciągu nie dopisuje. No cóż, przynajmniej nie pada. W centrum robimy krótką przerwę na uzupełnienie zapasów picia i energii, bo przed nami jeden z najcięższych podjazdów na trasie do Budapesztu. Po osiągnięciu trzycyfrowego dystansu i opuszczeniu Opawy wjeżdżamy na Pogórze Witkowskie. Teren robi się zdecydowanie bardziej pagórkowaty, a asfalt zdaje się nas mocno hamować. Zaczynają się pierwsze trudności i skoki tętna. Świadomy zbliżających się kłopotów Mati raz za razem próbuje rozluźniać atmosferę.
Nie no spoko, dużo dał w sumie ten hot dog. Jak się nazywa samica konia? Klacz. Klacz. Jak jest w ciąży, to biega szybciej niż jak nie jest, bo ma wtedy dwa konie. Napęd na dwa konie.
Po przejechaniu około 110 km dojeżdżamy do Parku Krajobrazowego Morawice. Przejeżdżamy przez Skrzipov i ledwo ustając na pedałach docieramy do najwyżej położonego punktu na trasie naszej wyprawy, niemal 500 metrów nad poziomem morza. Na szczęście zaraz po osiągnięciu maksymalnego pułapu mogliśmy zjechać ponad 250 metrów niżej do miejscowości Hladkie Životice, skąd po przejechaniu obszaru chronionego krajobrazu Poodri docieramy ostatkiem sił na Orlen, umiejscowiony na wjeździe do Kunina.
Będziemy jechać teraz tu, tak?
No, w tamtą stronę. Krótki przystanek po raz kolejny na obiad postacią hot doga, kanapek i najlepszego deseru, czyli góralki.
Czyli w Czechach zasada na Orlenie tylko sram nie obowiązuje.
Nie, nie obowiązuje. Aha, dodajmy, że jesteśmy na Orlenie w Czechach.
Orlen benzina.
Ale pani po polsku niestety nie mówi. A że w zestawie do hot doga była taniej cola, to też dzienna dawka kofeiny.
Ostatnio się dowiedziałem, że w ogóle Orlen to nie jest spółka Skarbu Państwa.
Podziwiam cię.
Po naładowaniu akumulatorów ruszamy dalej. Mijamy Kunin, Nowy Jicin, a następnie kierując się dalej na południe docieramy do miasta Valašské Meziříčí, rozpoczynając tym samym ostatni fragment pierwszego etapu wyprawy. Przy okazji wjeżdżamy też w obszar Beskidu Śląsko-Morawskiego. I tu mała ciekawostka, do 1968 roku Beskid Śląsko-Morawski był zaliczany do Beskidu Śląskiego, jednak od tego czasu jest wydzielony już jako osobne pasmo.
Przed nami ostatnie, prawdopodobnie 35 km
W życiu? Czy jak?
<laughs> pierwszego dnia wyprawy. Zbliżamy się do miejscowości, której nazwy nawet nie potrafię wymówić.
Wjechaliśmy w góry hostyńsko-wsetyńskie. Całe szczęście póki co dosyć dla nas łaskawe. Podobnie zresztą jak pogoda. Przed nami drugi najcięższy podjazd tego pierwszego dnia. Natomiast warte odnotowania jest też to, że dzisiaj czyste słońce nie wyszło ani na sekundę od samego Opola. 170 km za nami. Na początku jeszcze w Polsce trochę pokapało. No i mamy nadzieję za jakąś godzinę z małym hakiem być już na kwaterze i odpoczywać przed tym, co czeka nas jutro, bo wcale nie będzie łatwiej. Także po krótkiej przerwie pakujemy się na rowery i dosyć już zmęczeni i obolali lecimy dalej.
Prawie 7 godzinach odkryłem nowe kieszonki.
Po 180 km docieramy do Vsetína. Miasteczko jest co prawda ładne i po raz pierwszy tego dnia zaczyna się przejaśniać, jednak to tutaj napotkaliśmy pierwsze problemy sprzętowe. To, co widzicie, to doraźna reanimacja dętki. Niestety
Że jestem taki obyty z pompką.
nasze cudowne maszyny nie wytrzymały trudów tej wyprawy.
Teraz zrobię to, co zawsze uczył mnie ojciec po dopompowaniu koła. Oślinia nie ucieka.
Jakoś 25 km do mety dzisiejszego odcinka. Zobaczymy, czy dopompowane na prędce koło wytrzyma Ten ostatni kawałek do hotelu.
Wszystko dlatego, że rower jest marki Skoda, a cały osprzęt jest marki Cross i się zbuntował. Chyba to w dekalogu kolarzy zakazane takie łączenie.
Ale szukając pozytywów, to po raz pierwszy dzisiaj widać fragmenty czystego nieba. Stopniowo się przejaśnia. Cały dzień jechaliśmy w pełnym zachmurzeniu i w końcu wyszło trochę słońca. No nic, w tych oto pięknych okolicznościach przyrody dosiadamy nasze rumaki po raz kolejny, prawdopodobnie ostatni dzisiaj oby, i lecimy dalej do mety. Za Vsetinem wjeżdżamy na obszar chronionego krajobrazu Beskidy, a także w pasmo górskie Jaworniki. Tam też zaliczamy drugie poważne szczytowanie tego dnia, jednak potem jest już tylko z górki do mety pierwszego etapu. No, prawie z górki. Ale przynajmniej pogoda ładna. Ostatni zjazd to nagroda za cały trud tego dnia. Dzida w dół gładziutką asfaltówką do miejscowości Valašské Klobouky, gdzie po około 205 przepedałowanych kilometrach postanawiamy znaleźć swoją bezpieczną przystań.
Tadadadam, tadam. Dotarliśmy do mety dzisiejszego etapu. 209. Ale na dzisiaj to już koniec jazdy. I w tym oto hotelu mamy nadzieję znaleźć zaraz zakwaterowanie. Także do zobaczenia później.
Jesteśmy w najsłynniejszej pizzerii w miejscowości, w której mamy nocleg. I tutaj naprawdę ciekawe przygody <laughs> nas spotykają. Może nie będziemy opowiadać teraz, ale naprawdę.
Ale jest ładny pies.
Tak, jest nawet dwa psy. Bardzo dobra pizza, bardzo dobre piwo i bardzo dziwne rzeczy się tutaj <laughs> dzieją. Ale o tym kiedy indziej. Na przykład jak już będziemy cali, zdrowi i bezpieczni w pokoju hotelowym, wracamy do konsumpcji i mamy nadzieję do zobaczenia później.
Że mega rolo to od razu wystajemy.
Średnią poniżej 30 km na godzinę. Łydka prawdziwego nieudacznika. <laughs>
Wbrew wcześniejszym obawom jednak dotarliśmy cali i zdrowi do pokoju <laughs> hotelowego. Zupełnie przypadkowo w tych samych koszulkach. I co? I za nami bardzo ciekawy wieczór. Znaczy już pal licho, że bardzo ciekawy dzień, choć strasznie jesteśmy zmęczeni, co pewnie widać i słychać. Ale na kolację poszliśmy, jak zresztą pewnie dało się przed chwilą zauważyć, do pizzerii z dosyć dobrymi ocenami. Znaczy jakby uzasadnienie tego jest takie, że wcześniej próbowaliśmy w kilku innych miejscach, ale albo nam nie pasowała kuchnia, albo kuchnia była zamknięta, albo w ogóle knajpa była zamknięta. Więc trafiliśmy do pizzerii wcale nie tak nisko ocenianej. I przywitały nas najpierw dwa szczekające psy, potem za nimi wybiegła <laughs> bardzo pijana.
Karzeł Jerzy.
<laughs> Zaraz za psami wybiegła bardzo pijana pani właścicielka, która nas z naprawdę dużym entuzjazmem zaprosiła do środka. Niestety mówiła tylko po czesku. Znaczy niestety, potem to się <laughs> okazało pewną zaletą. Ale weszliśmy do środka. Jakaś straszna mordownia, po prostu najgorsza speluna w ogóle z brakiem oświetlenia.
I w środku były dwie starsze panie. W ogóle nie mówiły po angielsku, po polsku też zresztą nie. Znaczy ciężko od nich wymagać, żeby mówiły, natomiast mówiły <laughs> wyłącznie po czesku, a my to tylko chcieliśmy zjeść pizzę i jako gratis do pizzy otrzymaliśmy historię <laughs> życia od jednej z nich, tej bardziej pijanej.
My w sumie niewiele zrozumieliśmy z tych wszystkich wypowiedzi, bo <laughs> były okraszone pijackim bełkotem, ale okazuje się, że jakby przekaz, międzynarodowy przekaz cycków jest zawsze zrozumiały.
No. Tak, usłyszeliśmy całą rozbudowaną historię o rodzinie, o dzieciach jednej z tych pań, tej bardziej pijanej zresztą, która akurat nie była zajęta robieniem pizzy. I dowiedzieliśmy się, że na przykład ma 22-letnią córkę, która mieszka w Atenach w Grecji. Ale <laughs> pani w pewnym momencie zerwała się z miejsca, pobiegła ze ściany ściągnąć kalendarz i pokazała nam kalendarz, no właśnie składający się ze zdjęć jej córki. Łatwo się domyślić, <laughs> jakich zdjęć. <laughs> Z jednej strony można to uznać za trochę żenujące, natomiast był to jeden z bardziej pozytywnych elementów tego wieczoru. Ogólnie polecamy bardzo knajpę, bo pizza bardzo dobra. Mnóstwo certyfikatów na ścianie świadczących o tym, że o ile nie są fejkowe, że ta pizza naprawdę znajduje uznanie wśród gości tej <laughs> restauracji. Ale no, prawdziwym hitem była to bardzo pijana pani właścicielka, która siedziała z nami i po prostu zamęczała nas historiami po czesku, ale też pytaniami, bo była ciekawa, ile mamy lat, skąd jesteśmy i w ogóle czemu tak sobie jedziemy do tego Budapesztu. No, była ciekawa tego, co tam robimy i dlaczego.
Nie no, wróćmy jeszcze do cycków, bo mi najbardziej podobała się wstawka mówiąca o tym, że w sumie no, oglądaliśmy sobie kalendarz na każdy miesiąc jakby w różnych pozach tej 22-letniej kobiety, no i mówiliśmy, że no krasna dziewuszka, krasna dziewuszka, krasna dziewuszka.
Potwierdzam.
No i pani chyba była nieprzekonana naszą argumentacją i stwierdziła, że no ona po urodzeniu czwórki dzieci miała <laughs> bardziej jędrne i sterczące cycki niż ta 22-latka.
Tak, muszę to potwierdzić. Pani gospodyni, pani właścicielka skrytykowała piersi własnej córki, <laughs> która była na kalendarzu, ale z zastrzeżeniem kilkukrotnym, że jest z niej dumna i że wcale się za nią nie wstydzi, że Że wzięła udział w takiej sesji. Natomiast no, jakby my solidarnie z uznaniem pokiwaliśmy głową, bo zdjęcia były naprawdę fajne.
Ja bym dał 5 gwiazdek.
Pizza była dobra. Zostaliśmy tam godnie ugoszczeni, moim zdaniem. Ciężko zarzucić tej pizzy cokolwiek, natomiast jakby sam wystrój i sam klimat był... No, jakby nie zdziwiłbym się, gdyby po wizycie w tej pizzerii nasze organy trafiły <laughs> na sprzedaż <laughs> albo powstała z nich kolejna pizza. Było dosyć strasznie, ale to miało zdecydowanie swój klimat. Jeśli liczyliśmy wcześniej na jakiś spontan, jakąś przygodę, którą właśnie z tego regionu i z tego miejsca szczególnie zapamiętamy, to Pan Bóg wysłuchał naszych próśb i coś takiego miało miejsce.
Ja do tej pory jakby nie wyobrażałem sobie, jakby nigdy nie planowałem wymarzonego miejsca na swój wieczór kawalerski, ale wiem, że to odbędzie się właśnie tutaj.
Tak, o ile władze tego obiektu będą nadal takie same. Ale no tak, bardzo ładne psy, bardzo <laughs> interesujące panie w środku. I co prawda córka tej pani właścicielki nas tam nie odwiedziła, no bo według zapewnień jest w Grecji, w Atenach i dopiero za tydzień przyjedzie tutaj na studia, jeśli dobrze zrozumiałem. Natomiast wrażenia mamy jak najbardziej pozytywne. Było tam strasznie specyficznie, przez chwilę troszkę nawet strasznie, ale summa summarum pozytywnie i najedliśmy się całkiem dobrą pizzą, a o to w tym wszystkim chodziło.
W sumie weź pod uwagę, że zaraz jest wrzesień, kończy się rok i chyba trzeba nowe kalendarze zrobić. To
I trzeba <laughs> wrócić na pizzę w to miejsce. Także potem jakoś podlinkujemy albo podrzucimy jakiś odnośnik do tego miejsca i tej pizzerii, gdyby ktoś z was przypadkiem jechał z Opola do Budapesztu i po drodze zatrzymał się w miejscowości Walaszkie Klobołki, to mamy naprawdę miejscówkę top i szukajcie pani właścicielki, najlepiej w porze wieczornej, kiedy zdąży się <laughs> wprawić w odpowiedni nastrój i gwarantujemy naprawdę ciekawe i niesamowite doznania. Także pełni emocji, ale też strasznie zmęczeni. Powoli będziemy dopijać trzecie piwo.
I jak to pożegnała nas pani właścicielka C'est la vie.
Tak, c'est la vie. Gota chyba, tak?
Nie dowiedzieliśmy się, jak to jest po czesku.
Po czesku nie, ale zacytowała ładnie po francusku i to był Karel Gott, tak?
Tak, God.
Tak, pani właścicielka pożegnała nas śpiewając Karela Gotta.
Ciekawe, czy równie ładnie by śpiewała Jožin z Bažin.
No to nie zdążyliśmy zapytać, ale może ktoś z oglądających, jeśli takowi się znajdą, będzie miał okazję przy okazji kolejnej wizyty. No dobra, Pora kończyć, bo jutro równie ciężki dzień. Miejmy nadzieję, że z równie ciekawymi <laughs> przygodami gdzieś tam pod granicą słowacko-węgierską, także wracamy jutro, a na razie mówimy dobranoc.